Chodzi mi o pana marszałka Geblewicza, który jest w składzie Rady Nadzorczej i w przestrzeni pojawiają się informacje, że to wchodzi z kolizją z tym, że żona pana marszałka, pani radna Agnieszka Geblewicz, piastuje mandat. Pan marszałek wypowiadał się i też oświadczenie załączył do tego, że jego zdaniem, jego, zdaniem radców prawnych z jego strony nie stoi to sprzecznością. Rozumiem, że burmistrz też tak uważa, że nie ma tutaj kolizji, ponieważ pan Geblewicz jest w Radzie i nie został odwołany. Ja bym chciała wiedzieć, jak pan, panie burmistrzu, na to patrzy.
Mhm. Znamy tą sprawę z doniesień medialnych, bo, bo pojawiała się faktycznie w przestrzeni mediów lokalnych, a chyba nawet i, i o zasięgu regionalnym. Natomiast nasz dział prawny, kancelaria obsługująca gminę Goleniów jest na etapie udzielania odpowiedzi. My jeszcze nie dostaliśmy jednoznacznej odpowiedzi od działu prawnego w tym zakresie. Został on zapytany o, o, o stanowisko z perspektywy formalno-prawnej, jak wygląda ta sytuacja. Wiemy też o oświadczeniu, które pani redaktor tutaj wywołuje i na pewno ta sprawa będzie miała gdzieś jakiś finał w którymś momencie, natomiast cały czas ta ścieżka prawna i złożoność sytuacyjna powoduje, że to nie jest taka sytuacja zero-jedynkowa wprost, więc oczekujemy, jak będziemy mieli jakiekolwiek merytoryczne już podstawy, będziemy mogli się wypowiedzieć bądź też zająć stanowisko.
Czyli czekamy. I, i
Tak jest.